Jeżeli wszystko jest gotowe. I wystartowały dziewczęta klas pierwszych szkoły podstawowej. Jak zawsze pomagają w organizacji. Pan nakłada już jest pierwsza dziewczynka, bardzo blisko. I od razu gratulujemy, brawo.
Chodź, Klaudia, Klaudia!
Brawo dla dziewcząt. Dziewczęta też mają numery.
Daj tego mi.
Niestety nie mam jeszcze listy startowej dla dziewcząt, bo to się po prostu zmienia. Bardzo dużo dzieci przychodzi.
Poczekaj, Stanisław. Rodzice!
Rodzice, proszę się odsunąć, żeby nie było wypadku.
Uwaga!
I wystartowali chłopcy. Klasy pierwsze, dystans 200 metrów. Się jeszcze pokazał z numerem 129. Moskalik Michał. Z numerem 129 zwycięzcą tego biegu jest Moskalik Michał. Drugie miejsce z numerem 198. Teran Antoni. Wystartować na dystansie 200 metrów. Ostatnie wyjaśnienia i już wystartowały. Sędzią startowym dzisiejszych zawodów jest dyrektor OSIR w Dębnie, pan 257 numer startowy. 257. Lewandowska Ines 141. Drugie miejsce.
I chłopcy wystartowali klasy drugie. Tempo biegu niesamowite. No w końcu szóstym mamy zwycięzcę tego biegu. To jest Kura Wiktor. Kura Wiktor. Z numerem 217 Zgrzyba Bruno. I z numerem 153 na trzecim miejscu Skórski Antoni. Klasy drugiej. W 165 zwyciężczynią zostaje Moskalik Hanna. Drugie miejsce zawodniczka z numerem 234. I wystartowali chłopcy klasy trzecie. Klasy trzecie bardzo szybko przebiegły ten dystans. 200 metrów. Chłopców jest o jednego mniej niż dziewcząt. Jest ich pięciu. Przypomnę, klasa czwarta. Dystans 400. Ma szansę i wykorzysta ją na ostatnich metrach. Tylko nie wiem, ta pani w różowym, czy to też zawodnik biegnący w tej kategorii, ale wspomaganie było ogromne. Nie ma jak to mama na trasie. Nie ma jak to mama na trasie. I tym już Państwu mówię. I tutaj mamy również sześć uczestniczek tego biegu klasy piąte dziewcząt
Dawaj, Klaudia! Dawaj, dawaj, dawaj!
z numerem 245. Już mówimy, kto zwyciężył. Jaworska Klaudia.
Brawo, Justysia!
I z numerem 258. 258 jest to Kupendal Martyna.
I z numerem 241 trzecie miejsce Lesiuk Justyna. A więc podium już mamy skoncentrowani, przygotowani i za chwilę no właśnie czekamy na ten sygnał sędziego startowego, którym jest dzisiaj Wykocki Patryk z numerem 243. Wieczorek Filip, drugie miejsce. I wystartowały dziewczęta 400 metrów klasy szóste. Klasy szóste, 400 metrów dziewcząt. Z numerem 181 witamy na linii mety Lewandowską Oliwię.
Gratulacje!
Czekamy na pozostałych. Numer 264 to jest druga zawodniczka Zofia Wag. I trzecie miejsce z numerem 180 Michał. To szkoda by było, żeby sam biegł następną 400. Czyli okazuje się, że dziewczęta już w klasie ósmej, siódmej nie biegają. Nie biegają, nie uprawiają sportu. Zwyciężał sam klasą dla siebie, nie miał przeciwnika, natomiast tutaj jest walka o pierwsze miejsce wśród chłopców klas szóstych. I już sprawdzamy, kto pierwszy. 180 Tołoczko Jakub, 186, drugie miejsce Baryla Arkadiusz, Milena Pawłoka, drugie miejsce i zwycięzcą wśród dziewczynek jest Hanna Wagiła-Woźniak. Milena Heliuta. Milana Heliuta, drugie miejsce. Zapraszamy Milianę.
Miliona Henryka, a nagrody i dyplomy wręczają dyrektor OSiR Dębno, pan Stanisław Lenkiewicz oraz organizator sportu, pan Paweł. Pierwsza klasa Borys Żłobicki, trzecie miejsce, drugie miejsce Antoni Peroń i zwycięzcą tej kategorii jest Michał Moskalik. Zapraszamy. Czyżby nikt nie chciał stanąć na drugim? Będzie, tak? Będzie. Dobrze, no to czekamy. Rodzice zawsze lepiej wiedzą, czy będzie, czy nie będzie. Na razie nie ma osoby na drugie miejsce. I była obietnica, że będzie zawodnik na drugim miejscu. Jakuba, trzecie miejsce. Julita Żurawska, drugie miejsce. I Ines Lewandowska, zwyciężczynią tej kategorii wiekowej. I teraz już mamy pełne podium. Wszystkie zawodniczki się stawiły po odbiór nagród, pamiątkowych dyplomów, które wręczają pan Paweł Osowski i pan Stanisław Lenkiewicz. Te zdjęcia oczywiście warto robić, ponieważ dla tych osób może być to bardzo ważne, że kiedyś biegały, brały udział w zawodach, stały na podium. Drugie miejsce Bruno Zgrzyba i zwycięzcą jest Wiktor Ura. Wiktor Ura zwycięzcą w kategorii drugich klas. Bruno Zgrzyba, drugie miejsce. Zapraszamy serdecznie. I znowu nie mamy zawodnika na drugim miejscu podium, ale mamy nadzieję, że zgłosi się po odbiór. Przybył do nas właśnie przed chwilą, na drugie miejsce podium stanie i zostanie Udekorowany. Gratulujemy. Drugie miejsce zajął. Oczywiście pewnie po zaciętej rywalizacji. Nie chcę używać słowa walka, bo się źle kojarzy. Drugie miejsce Kajetana Chomicz i zwyciężczynią tej kategorii jest Hanna Moskalik. Hanna Moskalik jako pierwsza. Prosimy o aplauz i gorące brawa, proszę Państwa, no bo tak stoimy, patrzymy, dzieci wchodzą, wychodzą, nikt im nie dziękuję z publiczności. A szkoda, bo zasługują na to, żeby wynagrodzić ich oklaskami. Korolczuk. Drugie miejsce Dawid Jęda i zwycięzcą tej kategorii jest Filip Jakubowski. Brawo, brawo, gorące brawa. Gratulujemy chłopcom. I czwarte klasy zapraszamy do nas dziewczęta. Trzecie miejsce Alicja Symeniuk-Serafin. Drugie miejsce Zuzanna Zając. I zwyciężczynią tej kategorii jest Lena Jaździkowska. Pierwsze miejsce Lena Jaździkowska. Mamy dziewczęta w pięknych czapeczkach mikołajkowych. W końcu jest to bieg mikołajkowy. Kolejna edycja, szósta już biegowego Grand Prix Dębna. Pamiątkowe zdjęcia, gorące brawa, super, super dziewczęta. I zapraszamy chłopców. A w czwartych klasach na trzecim miejscu Norbert Pilarski, drugi Bartosz Balcarczyk i zwycięzcą zostaje Maciej Jędrzejko. Maciej Jędrzejko jest zwycięzcą czwartych klas chłopców. Gorące brawa. Dziękujemy chłopcom. I zaczynamy piąte klasy.
Dobrze, mamy nadzieję, że już zdjęcia są zrobione. Tak, fotoreporterzy się sprawili. I kolejne zawodniczki, piąta klasa, Justyna Leszuk, trzecie miejsce. Martyna Rupental, drugie miejsce. I Klaudia Jaworska, zwyciężczynią tej kategorii wiekowej. Gorąco gratulujemy, brawa, serdeczne podziękowania dziewczętom. W końcu to już jest piąta klasa. Dziękujemy dziewczętom, gratulujemy i zapraszamy chłopców, piąta klasa. Trzecie miejsce Aleksander Ostapczuk, drugie miejsce Filip Wieczorek i Patryk Wykocki. Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce dla Patryka Wykockiego w kategorii klas piątych chłopców. Gorące brawa. I zapraszamy dziewczęta klas szóstych, a w tej kategorii trzecie miejsce Jagoda Michalska, drugie miejsce Zofia Bagiła-Woźniak i pierwsze miejsce zwyciężczynią tej kategorii jest Oliwia Lewandowska. Brawo, brawo, brawo. Trzeciej dziewczynki nie ma. Na chwilę obecną oczywiście. No trochę takie przykre jest, że ci co odebrali nagrody sobie poszli, nie? No, powinni zobaczyć, jak ich starsi koledzy odbierają nagrody. Ale to nic, popracujemy to jeszcze w następnych edycjach. Będę po prostu mówić, że mają wszyscy zostać i tyle, tak? Trzecie miejsce Janna Pyrała, drugie miejsce Arkadiusz Barylak i pierwszy Jakub Kołeczko. Jakub Kołeczko. Brawo, brawo. Gratulujemy.
No i proszę Państwa, jakbyśmy mieli szkołę średnią, no to pewnie by nikogo już na sali nie było. Antoniego Kasprowiaka jako pierwsze miejsce. Za chwilę jeszcze tylko Antoni odbierze swoją nagrodę. On jako jedyny zgłosił się do nas na dzisiejszy bieg mikołajkowy z siódmych klas. Dziękujemy, Antoni. To myślę, że jest ósmymi.